Saaba nie ma już z nami od jakiegoś czasu i uczciwie trzeba przyznać, że jakoś nikt po nim nie płacze. Po raz kolejny okazało się, że miłość do marki to jedno, a realne wydawanie na nią pieniędzy to drugie. O ile miłośnicy szwedzkiej firmy na wieść o jej zamknięciu przez General Motors tłumnie rzucili się do protestów, to gdy wznowiono produkcję pod szyldem nowego właściciela, jakoś zabrakło chętnych do kupowania nowych modeli w salonach. Poprzez taki obrót rzeczy model 9-5 drugiej generacji był prawdopodobnie najkrócej produkowanym seryjnym samochodem w dzisiejszych czasach. Odmianę sedan wytwarzano zaledwie przez 9 miesięcy. Kombi powstało najprawdopodobniej kilkadziesiąt, może kilkaset sztuk, ale auta te nigdy nie trafiły na rynek. Czy zatem ostatni model 9-5 stanie się autem kolekcjonerskim? Być może. Jednak brak sieci serwisowej, która nie została w pełni przeszkolona do obsługi nowego modelu, oraz braki części zamiennych mogą sprawić, że auta te nie będą miały praktycznie żadnej wartości i staną się udręką dla właścicieli.